Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o bardzo dużym sklepie, e, który był na terenie Krakowa, w zasadzie na rynku głównym. Pan e, Gross e, handlował na pewno sprzętem gospodarstwa domowego, ale no, chyba główną jego działalnością był właśnie handel porcelaną. Zajmował się e, sprzedażą na pewno e, porcelany różnych gatunków, ale no, szczególnie będę mówił o e, porcelanie Giesche i porcelanie e, Ćmielów, ponieważ jestem w posiadaniu dwóch wspaniałych katalogów takich reklamowych pana Grossa. Je za chwilę Państwu pokażę, ale jeszcze przedtem pokażę Państwu inne przedmioty związane z reklamą porcelany. Tak jak wspomniałem, pan e, e, Gross, e, Jakub Gross handlował porcelaną Giesche, to to jest takie, taka, taka reklama, którą się kładło w okno wystawowe. Tu oczywiście mamy ładnie napisane. Mnie się to podoba, bo to nigdy nie zostało wykorzystane i wykonano to w firmie Puget i Synowie w Warszawie na Mariensztacie. Elegancka, fajna polska reklama porcelany. Będę mówił o porcelanie Ćmielów. No tutaj posiadam taką właśnie oryginalną popielniczkę. Fabryka Ćmielów porcelany, sygnowana i od spodu, i sygnowana centralnie. Powiem, że teraz można się troszeczkę pomylić, ponieważ od pewnego czasu firma Chodzież wykorzystuje ten jakby stary znak Ćmielowa i proszę zwrócić uwagę, tu jest taka właśnie wkładeczka, którą się stawia w okno, że tu się sprzedaje porcelanę Chodzież. To jest, to jest, nazwijmy to współczesne, to może ma dziesięć lat, piętnaście, ale proszę zwrócić uwagę, że właśnie to C jest, jakby to powiedzieć, zaczerpnięte z Ćmielowa, jedynie brakuje tego małego, y, małego elementu. Oczywiście no, są też firmy takie większe, które handlowa-, reklamowały się w ten sposób. Na przykład porcelana Rosenthala dawała takie, jakby to powiedzieć, swoje stojaczki, gdzie się umieszczało cenę, ile co kosztuje. Jest to też takie sklepowe, ale jest to oryginalny taki fragment pokazujący y, rzeczy związane z Rosenthalem. Oczywiście y, na przykład y, firma Thomas, która ma taki znaczek porcelany, tutaj możemy zobaczyć od spodu na tego, reklamowała się tego piękną, e, e, piękną e, popielniczką, gdzie właśnie w Meran e, była, e, był sklep i tam można było kupić wyroby w, e, właśnie Wytwórni porcelany Tomasa. No, żeby tutaj zobaczyć, jak to po polsku wygląda, proszę zobaczyć. We Wrześni na ulicy Poznańskiej był skład szkła, porcelany, lamp i emali. I tutaj domowe i kuchenne sprzęty. Handlował tym pan Ciesielski i też reklamował się tego typu porcelanową popielniczką, która też została wykonana na Dolnym Śląsku. No i chyba najciekawszy egzemplarz, jaki posiadam w swoich zbiorach, to pani Gimzicka w Lesznie na ulicy Marszałka Józefa Piłsudskiego jedenaście handlowała szkłem, porcelaną, fajansem, sprzętem kuchennym i domowym i tą popielniczkę wykonał oczywiście e, fabryka fajansu w Chodzieży, a ponieważ e, tutaj jest fajans, więc jest Chodzież, też w takim trójkącie, ale odwrócony literka F, i to była wytwórnia pana Szrama i Kapczyńskiego. Także też można tego typu reklamę zobaczyć. No, może zaczniemy od porcelany Gisze. Tutaj mamy właśnie ten, że to był skład porcelany, szkła i lamp, Kraków, rynek główny, osiem i trzydzieści. To jest na przykład tutaj napisane, że to jest taka czara na kwiaty z figurką ozdobną i mamy po kolei tutaj różne wyroby. Oczywiście na wszystkim mamy napisane, jakie to jest duże, mamy napisane, ile kosztuje, jest dokładnie określone, także naprawdę, naprawdę są to, są to, pisze, figurka rusałka, świecznik trzyramienny, figura słoń i to są właśnie reklamy, gdzie można właśnie po tych wzorach, po tych wykończeniach wiedzieć, jak się nazywa ten dany model porcelany. I tak jak cały czas wspominam, mówimy o porcelanie Gisze. No, różne serwisy do kawy, serwisy stołowe, takie śniadaniowe i bardzo ładnie wszystko pisze. Jest na dwanaście osób, można dokupić pojedyncze rzeczy, ile, ile sztuk liczy cały serwis. Także dla osób zbierających porcelanę konkretnej marki jest to w zasadzie kopalnia wiedzy dotycząca danych, danych tutaj wyrobów. No proszę zobaczyć, ile jest tych różnych elementów ozdobnych, które się zmieniają i dzięki temu, powiedzmy, jest więcej rodzajów tych serwisów. To są takie tutaj i skromniejsze, i właśnie tutaj piszę, i garnitury deserowe, i serwis stołowy. Jest tutaj cały taki układ. No, jest tego ogromnie dużo. Tych wzorów jest bardzo, bardzo, bardzo tutaj sporo i porcelana Gisze bardzo często jest spotykana tutaj na naszym rynku, nie tylko antykwarycznym, ale w zasadzie normalnie użytkowym, ponieważ znam domy, gdzie taką porcelanę się do dzisiaj normalnie używa. Tu mamy bardzo ciekawe te zestawy takie na umywalkę, gdzie mamy nocnik, miskę, dzbanek, mydelniczkę. Tu mamy dziecięce zestawy, gdzie można to y, zobaczyć. Tu są kolejne właśnie te, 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 te zestawy do, do łazienek. Tutaj mamy kolejne wkładki, tutaj wyszczególnienie różnych serwisów, co ile kosztuje, także naprawdę jest to niezmiernie ciekawy katalog. Mamy napisane, ile półmisek powinien mieć długości, szerokości, średnicy, także jest tutaj bardzo, bardzo dużo takich ciekawych wzorów. No i mamy tutaj i, i, i ozdobną właśnie figurę sokoła, mamy kolejne właśnie te takie zestawy dla dzieci, no i to się kończy katalog firmy Giesche. No tutaj na pewno więcej osób będzie zainteresowanych y, y, wytwórnią ćmielowską, ponieważ jest to raz, że dzisiaj na topie jest bardzo poszukiwana, także naprawdę y, piękny katalog, gdzie można wiele rzeczy zobaczyć i postaram się tutaj po kolei, no tu trochę takich technicznych rzeczy, trochę takich historycznych, kiedy było robione i, i mamy kolejne wzory i, i, i wiemy, jak się nazywają. Tu są na przykład dzwonki, tak się nazywa ten wzór. Tutaj mamy różne kolejne te dzwonki, inne rozwiązanie. Tutaj kolejne układy tej, tej całej takiej układanki. Jest tutaj tego naprawdę, naprawdę, tu jest wzór róże, fason Bałtyk. Także dzięki tym nazwom można wiedzieć, jak to się nazywa. Tutaj jest styl, deseń, kwiat, styl fuksję, fason Maria, czyli różne odmiany, no ale w zasadzie dzisiaj też mówimy na te niektóre wyroby, że jest to różne rozwiązania tak zwanego płaskiego serwisu, także no kolejny to się Maria nazywa, a mówię, że dzisiaj bardzo często w obrocie antykwarycznym mówi się na to, że to jest płaski. Tutaj różne takie rozwiązania. Można oczywiście, tutaj jest empir wzór, tu kolejne rozwiązanie empiru, no jest, jest tutaj jest Alicja zestaw, tu jest Chippendale taki zestaw, który też do dzisiaj jest w zasadzie produkowany przez różne wytwórnie. Tu mamy Gdynię, tu mamy znowu kolejny raz Bałtyk w innych, w innych kwiatach, jakby to nazwać. Kolejne rozwiązania i to jest wszystko to, co można było u pana Grossa w Krakowie na rynku kupić. Tu kolejna Maria. Tu mamy tak zwaną kulę, różne rozwiązania. Tu mamy fason kaprys, taki już, i tu proszę zwrócić uwagę, jest taki właśnie stojaczek malutki, porcelanowy z napisem Ćmielów i ze znakiem Ćmielów i to jest właśnie też było dołączane do takich serwisów, żeby w oknie można było pokazać, że jest to e, wyrób firmy Ćmielów. Tu kolejne takie zestawy dla dzieci, e, do zabawy dla lalek, różne zestawy. Robili też wazoniki, bombonierki, puderniczki.
Różne, różne rozwiązanie, no i może chyba najciekawsze są właśnie taki wzornik tutaj, gdzie e, może, e, możemy zobaczyć, jak wygląda, wyglądają właśnie te dzwonki, fuksje, e, anemony, mm, charakterum i, i tu jest deseń numer sześćset czterdzieści pięć, to jest na przykład wykończenie, róże herbaciane, także naprawdę tego typu katalog, a myślę, że tych katalogów było, e, było więcej różnych wytwórni, to taki sklep mógł się bardzo dobrze reklamować, można było zamawiać jakieś serwisy, prezenty. No, jest dzisiaj moda na starą polską porcelanę, także na pewno zbieracze, kolekcjonerzy wyrobów wytwórni Ćmielów na pewno będą tutaj usatysfakcjonowani, że mogą to zobaczyć. Dziękuję.